Cześć wszystkim. Dzisiaj zdrapeczki za aż 15 zł. Mamy moje 7-7, kocham zdrapki, szalone 20, pensja i multiforsa. Zaczynamy sobie drapać od multiforsy. Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Zdrap mnożnik wygranej i wygraną pomnóż razy 1, 2, 3, a razy ile tutaj pomnożę? Razy 2, a matko. Trzy takie same. 100 zł. 1, 2 złote. 2, 1, 1. Ho, ho, ale się ucieszyłam. Ze zdrapki za złotówkę mamy raz, raz, raz. Złotóweczka razy 2. 2 złote. Hi, hi. Ale cieszą takie też małe zdrapeczki. No. Weźmiemy sobie pensję. Weźmiemy sobie pensję. Oj. I tutaj, jeśli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających, wygrałeś przypisane do niej kwotę. Na polu Twojej liczby znajdź 2 razy pensję. Dobrze, znajdę 2 razy pensję. Szukamy 23 i 8. Lecimy od końca. 35 nie mamy. 17 nie mamy. 21 nie mamy. 7 nie mamy. Pensja po raz pierwszy i 14 nie mamy. Nie mamy. Dobrze, śmietniczek. I'm sorry. Co jest? Szalone 20. Tutaj musimy znaleźć tort. Tak? Tak. Prezent. A tu się schowałeś, a ja cię szukałam na świątecznym odliczeniu. Samolot, banknot, fajerwerki, bank, worek, kwiaty, balonik. Nie mamy nic. Mniej niż 0. Mniej niż 0. Tak? Czy nie tak? Nawet nie ma co szukać, bo szukamy tortu, tak? Nie ma. Dobrze. Nie umiem szukać tych liczeb, tych literek.
A teraz kochamy zdrapki. A nie, kocham zdrapki. Przesunę się coś mi tutaj. Kocham zdrapki. Dobra, i moje liczby to są 1, 33, 7, 21. A mamy 6, 8, 3, 18, 34, 25, 27, 2, 26, 13, 13, 22, ale wszystko obok. Miałam tego nie mówić, ale tak jest. 30, 17, 11 i 4. 1. Było 2? To nie tu. Nie no, ja muszę szukać tych, bo ja dużo przegapiam. Dobra, tu nie ma nic, śmieci. I ostatnie. Moje 7, 7. Zobaczymy, czy w bonusie coś jest. Gwiazdeczka czy jest? Nie, jest róża. A nasze wygrywające liczby 21, 18, 8, 22. Wygrana 2, znaczy 2, nie wygrana, tylko liczby, które odsłaniamy. 34, 9, a tu 8, 33, 28, 16, 32, 20, 19 i 23. Też nic nie mamy. To była ostatnia. Tak? No, to <laughs> za 15 zł wygrało nam. Wygraliśmy 2 złote. Ale wynik. <laughs> No nic. Ale tak się z pierwszej ucieszyłam, jak nie wiem. No dobra. <laughs> Do następnego, pa.